Jeżeli chodzi o podłączanie ograniczników przepięć, to jeżeli chodzi o zasilanie, kto był tydzień temu na naszym webinarze, doskonale pamięta, że może to być połączenie równoległe tradycyjne bądź też typu V, natomiast zawsze tak czy tak jest to, można powiedzieć, układ równoległy ochrony danego obwodu. Natomiast jeżeli chodzi o obwody sygnałowe, najczęściej te ograniczniki są wstawiane w sposób szeregowy, czyli mają wejście oraz wyjście. Bardzo istotne jest właśnie, żeby zachować odpowiedni układ tego, tych stron wejścia, wyjścia, bo to jest strona chroniona, niechroniona. No i też bardzo często zwracamy uwagę na kwestię uziemienia. Ogranicznik przepięć dla poprawnej pracy powinien być uziemiony, przede wszystkim zawsze ten, który zawiera w sobie elementy ucinające napięcie, czyli te odgromniki, po to, żeby gdzieś tę energię zaburzeń w bezpieczny sposób odprowadzić. Czyli jeżeli mamy, można powiedzieć, tego typu konfigurację, to od strony zewnętrznej nasz udar może się pojawić i on właśnie bezpiecznie powinien być odprowadzony do ziemi poprzez to uziemienie, żeby nie przedostać się na tę strefę chronioną, czyli do naszego urządzenia, które zabezpieczamy. Dlaczego jest bardzo istotne odpowiednie wstawienie tego elementu? Przede wszystkim najczęściej ogranicznik przepięć to jest dwustopniowa ochrona składająca się z odgromnika gazowanego, jakiegoś elementu sprzęgającego i elementów półprzewodnikowych w postaci chociażby diod, tak jak tutaj na tym schemacie na przykładzie ogranicznika R S T S A T. Od strony wejścia, wejście to jest ta strona, od której spodziewamy się właśnie zaburzeń, z tego względu, że wstawiony tutaj odgromnik właśnie musi odprowadzić do uziemienia to zaburzenie. Też z tego względu z tej strony ochrona ta jest, można powiedzieć, zgrubna. Napięcie, jakie pojawia się na stronie wejściowej, wygląda w ten sposób. Jest to najczęściej kilkaset voltów. Te kilkadziesiąt, kilkanaście voltów, do których się zabezpieczamy, jest od strony wyjściowej, czyli od tej strony chronionej. Tam te elementy w postaci diod zabezpieczają właśnie do tak małych wartości. Tutaj trzeba zwrócić uwagę przede wszystkim na skalę. Tu jest dziesięciokrotnie mniejsza podziałka, tak więc o ile tu mamy kilkaset voltów, to tutaj mamy tych voltów zaledwie kilkadziesiąt. Też warto zwrócić uwagę na to, że jeżeli źle wstawimy nasz ogranicznik przepięć, jeżeli nasz udar pojawi się od tej strony, no to niestety w pierwszej kolejności on trafia na elementy półprzewodnikowe o zdecydowanie mniejszej odporności i może doprowadzić do niczego innego jak do uszkodzenia ogranicznika przepięć, ponieważ to ten element w pierwszej kolejności powinien właśnie odebrać tę energię, czyli element iskiernikowy, który jest zdecydowanie bardziej odporny niż te malutkie diody półprzewodnikowe.